Związek Radziecki bierze na siebie budowę monumentalnego Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie. Entuzjazm budzi piękna makieta Pałacu Kultury i Nauki, stanowiącego dar Związku Radzieckiego dla narodu polskiego.
Patrzę w dzieje rosnącej budowli. Pielgrzymuję codziennie w jej stronę. Nieustannie dudni tu pracą serce miasta roztętnione. Na podwyższeniu mnóstwo widzów, w oczach dostrzegam żar i zadumę. Padają słowa w zamyśleniu. To stalinowski, drogi podarunek. Tutaj wyczuwasz w każdym odruchu radziecką rękę, myśl i tempo. Tu się roztacza wizja świata, komunistycznej epoki piękno.
Umilkł dziś plac budowy. Przyjaciele radzieccy, wasz ból jest naszym bólem. Imię Stalina nosić będzie Pałac Kultury i Nauki.
Piętro po piętrze rośnie w sercu Warszawy wspaniały pomnik polsko-radzieckiej przyjaźni.
W mieście, sercu najbliższym, ujrzę wierz wysmukłość, redutę, której tylko wolny człowiek godny, latarnię, która świeci pięknem i nauką. To socjalizm buduje wbrew śmierci i zbrodni. To naród narodowi, człowiek człowiekowi daje to, co sam zdobył w noc październikową. Ogrodnik pracowity tak wręcza synowi wyhodowany po miczurinowsku owoc.
dwudziestego drugiego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego. Dzisiaj dzień, na który Warszawa czekała od dawna. Otwarcie pałacu. A oto symboliczny klucz do wrót warszawskiego pałacu. Po raz pierwszy oglądają wnętrza pałacu, o których tyle czytali w prasie, niecierpliwie czekając na chwilę, która nastąpiła właśnie teraz. A jest tu co oglądać. Pałac liczy dwa tysiące trzysta pomieszczeń. Gdybyśmy chcieli przez trzy sekundy pokazać wam każde pomieszczenie, kronika trwałaby dwie godziny.
Piękne spotkanie młodości. Piąty Światowy Festiwal dobiega końca.
Fortifions encore l'action plus nécessaire que jamais pour assurer la paix.
Oficjalna część uroczystości zakończona. Rozpoczyna się część nieoficjalna. Cały plac, cała Warszawa znów pełna jest muzyki i tańca. Nie ma już gości na trybunach. Dziś wszyscy tańczą na ulicach. Tak wyglądał w tę noc plac Stalina.
Towarzysze, nie pozwalajcie reakcyjnym podżegaczom i różnym chuliganom stawać w poprzek naszej drogi. Pędźcie precz prowokatorów i reakcyjnych krzykaczy.
Pękają wszystkie kordony.
Principale artère commerciale de Varsovie, la rue Marszałkowska. À gauche, la plus vaste place d'Europe, devant le plus grand de ses palais de culture.
Przy największym placu w Europie największy pałac kultury.
Warszawa w dniach szóstego zjazdu przybrała odświętny wygląd. Przez sześć dni w Pałacu Kultury i Nauki obradował parlament Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Słowom padającym z trybuny przysłuchiwała się z uwagą cała Polska.
Niechaj ten zjazd, towarzysze, będzie wielkim krokiem naprzód ku pomyślności Polski. Niechaj służy wielkiej sprawie socjalizmu.
Serdeczność i gościnność otaczała delegatów bratnich partii. Była to okazja do rozmów i wymiany poglądów. Leonid Breżniew wśród górników od lat utrzymujących serdeczne kontakty z kolegami z Donbasu.
Pałac Kultury stał się w Warszawie jakimś takim miejscem do tych tragicznych wypadków, jakimi były samobójstwa, na wzór paryskiej wieży Eiffla. Wśród samobójców był obywatel francuski.
Przed moim oknem on przeleciał i nie skojarzyłem, że to człowiek. Myślałem, że to jakiś papier, szmata. Za chwilę był potworny wstrząs, że tynk poleciał. Ja wtedy skojarzyłem, że ten przedmiot spadający przed oknem nie był ani papier, ani szmata, tylko po prostu człowiek.
Prawie z każdej strony już Miał miejsce, prawda, jakiś wypadek, to, to młodzi zakochani, to jakiś księgowy, to znów student jakiś również zakochany, jakiś naukowiec.
W pałacu w podziemiach jest, a właściwie było dużo kotów dzikich. Czy to dobre, czy złe, to trudno jak na to spojrzeć, bo że jest dużo kotów, nie ma gryzoni, nie ma szczurów, nie ma myszy. Natomiast, że są koty, no to nie jest zawsze najprzyjemniejszy zapach. Ale podczas stanu wojennego, kiedy na każdym zakręcie siedział żołnierz, te koty biedne z głodu pozdychały, bo nie miały co jeść. Bo nie miały gdzie iść, bo on się bał wyjść z dziury. Taki był finał dla kotów stanu wojennego.
Stworzony na obraz i podobieństwo Boga, człowiek uznał, że sam może być dla siebie Bogiem. Wielkie wezwanie do miłości zostało zaopuszczone. Przebogate energie miłości złożone w sercu człowieka zostały rozproszone. W rezultacie człowiek nie umiał dosyć miłować ani swych bliźnich, ani nawet samego siebie, ani świat.
W sali kongresowej Pałacu Kultury jedenasty ostatni zjazd Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Nie było fanfar ani propagandowego szumu, nie było pustych deklaracji. Była pewność, że P Z P R musi dokończyć żywota i odejść w przeszłość.
Я рекомендую вам
Radzę wam
закрыть глаза
zamknąć oczy
и не задаваться никакой задачей, никакой работой.
i nie zadawać sobie żadnego zadania, żadnej pracy.
Пять, шесть, семь.
I think we'll all learn from experience, quite honestly. No, but that's what I tried to do down there. I just opened it up and looked as if I knew what I was doing.
Przychodzą do nas listy interwencyjne z prośbą o załatwienie traktora. Jacyś tam chłopi się <laughs> prawują. No i uważają, że ponieważ już wszystkie instancje zawiodły, wobec tego ten pałac właśnie może im tu pomóc. Mało tego, to są listy nieraz i z zagranicy. Też uważają, że gdzie jak gdzie, no ale to nie Komitet Centralny ówczesny, nie Biuro Skarg i Listów Urzędu Rady Ministrów, ale właśnie ten Pałac Kultury, że tu im się pomoże. Przysyłały dziewczyny listy, jak zostać śpiewaczką. Sporo listów przychodzi również od psychicznie chorych. No i najbardziej wzruszającym listem to był list, który przyszedł w ubiegłym roku od jakiejś takiej małej dziewczynki, pamiętam Ania Sokółki, która pisze, że słyszała, że na najwyższym piętrze Pałacu Kultury mieszka święty Mikołaj. I ona bardzo prosi, żeby jej przyniósł w prezencie na gwiazdkę materac nadmuchiwany.
Dzień dobry, jestem John Kowalczyk. Mieszkam niedaleko od Waszyngtonu. Jestem tu w Warszawie, bo moja firma Jonathan Corporation mają umowę z miastem Warszawy na joint venture przebudować Pałac Kultury i Nauki. Ta umowa będzie szła chyba trzy cztery lata i będzie przebudować na Międzynarodowy Business Center. Nawet i może i nazwa będzie zmieniona za kilka miesięcy na Warsaw International Trade Center. Można tu zrobić bardzo dobry biznes. To jest nowy kraj, a nowy kraj nie może za parę miesięcy się tak zrobić jak tam w Ameryce na przykład. W Ameryce ile to już? Ponad dwieście lat jeszcze <laughs> bałagan. A tu <laughs> tylko parę miesięcy i by chcieli, żeby to wszystko było tak jak, tak jak w Ameryce. To nie może być, to jeszcze zejdzie po kilka lat.